A co dają w posagu jej rodzice?
No ją.
I on? A...
dziesięć alpak.
Siemanko, witamy Was na kolejnym trójbojowo-naukowym vlogu na kanale S F D Pro.
Naukowym.
E, jesteśmy dzisiaj we dwójkę, ponieważ Tybora do nas zadzwonił, że mu się nie chce przyjechać, że nie przyjedzie. <laughs> Także e, dzisiaj tylko wrocławska, e, wrocławska, wrocławscy przedstawiciele trójboju e, będziemy sobie trójbojować. Na początku, e, jak pewnie dużo pytań było i, i gdzieś tam na, też zapyta-, zapytywałem na priv dostawałem, co z tym moim startem nieszczęsnym, to, to myślę, że tutaj wypadałoby opowiedzieć co i jak tam się stało. Otóż zjebałem. <laughs> Nie no, prawda jest taka, że start mi nie poszedł, poszedł mi prawie tak źle, jak tylko mógłby pójść, bo mógłbym coś jeszcze zjebać sobie w międzyczasie, w sensie zerwać. E, spaliłem wszystkie przysiady po prostu, nie było wystarczającej głębokości, także tutaj później już były zawody spalone. Eee, wyciskanie potem było no, takie dosyć problematyczne, bo średnio się trenuje, jak masz taki posmak chuja w mordzie, po tym jak poszło ci wcześniej. Eee, no ale to wyciskanie jakoś tam pocisnąłem, powiedzmy, na takim poziomie średnio żałosnym. U mnie klatka zawsze była, nie była konikiem, nie? To dla mnie najgorszy bój zdecydowanie, także tam zaliczyłem niecałe sto siedemdziesiąt. No i później w martwym ciągu już się trochę obudziłem i wydaje mi się, że gdzieś tam resztkami sił wy-, <laughs> wybroniłem swój honor. E, udało mi się zaliczyć trzysta trzydzieści pięć, co w całym trójboju jest moją życiówką na dobrą sprawę, bo zaliczyłem co prawda trzydzieści kilogramów więcej, ale to było w single lifcie i to były przygotowania zupełnie inaczej wtedy wyglądały. E, także podsumowując, formę miałem naprawdę niezłą, tak mi się wydaje przynajmniej, bo doszedłem na dobrą sprawę prawie wszędzie do swoich życiówek bez żadnych środków, na samym teściu tylko będąc, po naprawdę ciężkiej chorobie, e, gdzie jeszcze parę miesięcy wcześniej ważyłem dwadzieścia kilo mniej, także wydaje mi się, że było nieźle. No tylko te siady niestety, nie? Te siady, te siady rzucają taki naprawdę niefajny posmak na całe zawody. A to było tak, że po prostu y, dosyć szybko zwiększyłem ciężar w tych przysiadach i doszedłem do formy naprawdę życiowej, bo ja tutaj siadałem już na treningach dwieście osiemdziesiąt siedem, robiłem parę singli na treningu na dwieście osiemdziesiąt, to są takie ciężary, których ja wcześniej nigdy na dobrą sprawę nie robiłem. To głównie dlatego, że bardzo dużo rzeczy naprawiliśmy, jeżeli chodzi o i balans strukturalny, i zmieniłem technikę przysiadu, i zmieniłem taśmę, i po prostu wystrzeliło naprawdę bardzo dużo rzeczy na raz. I gdzieś ta głębokość się zgubiła treningowo, niestety, a ja jako, że tu bardzo duży mój błąd, no nie kontrolowałem swoich siadów tak, jak kontroluję normalnie siady swoich innych zawodników, to zauważyłem, że ta głębokość uciekła gdzieś tak na, nie wiem, dwa tygodnie może przed zawodami. Także to już było trochę późno, żeby to poprawić. Mimo że robiłem co się tylko dało, to jeszcze jak na złość przed tymi samymi zawodami, półtora tygodnia przed zawodami miałem Dorobiłem się stanu zapalnego w łąkotkach, nie? Także tam kolano mi spuchnęło jedno i drugie. No dosłownie miałem napuchnięte mega kolana, na, naciągnięte wodą, e, przez co no, nie czułem tej głębokości szybko. Bo dosłownie miałem, czułem, jakby ktoś mi chwycił kolano i ścisnął z, do, naokoło. E, także no, ja miałem wrażenie, że ta głębokość tam po prostu jest. Ja się czułem, jakby było tam bardzo głęboko, ale głęboko nie było, także <laughs> no cóż, było spalone. Nie ma co płakać, po prostu trzeba wyciągnąć wnioski, poprawić to, co było spieprzone i tyle. No, także e, nie było tutaj jakiegoś płaczu, było co prawda dosyć mocne wkurwienie, no ale teraz e, naprawiamy i lecimy dalej do roboty, tak żeby już następnym razem wystartować. Gorzej nie będzie, nie? Także <laughs> jestem, jestem dobrej myśli, że będzie chociaż lepiej. No, no i tyle. A dzisiaj, jako że e, ja jestem w trakcie deloadu, jestem po, po krótkim urlopie, byłem w Puszczy Białowieskiej, polecam, zajebista miejsce naprawdę, to e, trochę się potestujemy, znaczy Jurand mnie potestuje, powie mi, e, ile wypracowałem w przygotowaniach, bo sam wie, co tam miałem naprawiać, to zobaczymy, co naprawiłem, zobaczymy, co teraz powinienem jeszcze naprawić, co się spieprzyło po zawodach i później coś tam sobie podźwigamy. Ale długo gadałem strasznie. Zapraszamy. No, także wyszło, że odcinek jest przegadany strasznie. Mnie on bardzo znudził, a sam w nim uczestniczyłem, także żebyście się wy nie znudzili, to wam puścimy jakieś tutaj ładne tańce. Trabant, zatańcz coś.
Kurwa, teraz nie wiem. <laughs> Za szybko.
<laughs>
Dobra, ja sobie zamówiłem takie rzeczy. To można w Stanach kupić, ale sprowadzenie ze Stanów było zbyt drogie. I to się nazywa kibel. I kebab.
Kiobo. Do tej pory nikt nie wie, jak to się wymawia.
I tak.
Kiobo.
To jest takie kibel.
Kiobo.
W każdym razie, no jak widzicie, ma trzy chwyty i jest dosyć taki śmiesznie zbudowany, nie? I jest jedna, to jest piątka w końcu, bo tamte piętnastki, które tam leżą, były po prostu za ciężkie.
Na ciebie.
I tak, <laughs> jestem pizdą, więc były ciężkie. W każdym razie są tu trzy chwyty, więc można mieć wydłużone ramię dźwigni, czyli tu jest środek ciężkości o tu. Ja teraz mam wydłużone ramię dźwigni, nie? Mogę zobaczyć normalnie, żebym przytrzymał hantla. Jest jeszcze jedna fajna rzecz, czyli łapie się w ten sposób. Teraz jak sobie zobaczycie, tu jest środek ciężkości, więc mój biceps od początku jest bardziej obciążony, nie? Lepiej to widać na naramiennym na przykład. Kiedy jestem tutaj, to od razu mam napór na rękę, nie? I kurwa, możecie mi nie wierzyć, to jest absolutnie zajebiste ćwiczenie, bo nagle wszystko inaczej wchodzi, ponieważ ten optymalny range of motion jest po prostu dłuższy. No. Zachęcam do testów, zapraszam. Kubel.
Po prostu chciałeś się kurwa pochwalić, że ze Stanów coś kurwa masz.
Nie, no nie mam.
A to z AliExpress czy kurwa?
No kurwa zrobił mi typ.
Jak ci kurwa wyspawał?
No wyspawał, no.
Z czego? Z żelbetonu kurwa?
Z dupy kurwa twojej, z twojego
piętnaście lat ma ten pas, kupiłem go za pięćdziesiąt złotych. Ta firma prawdopodobnie już upadła, dlatego że robiła tak zajebiste pasy, że sprzedała prawdopodobnie tysiąc i więcej już nie musiała, po prostu ludzie nie kupowali ich więcej, bo je mają do tej pory. I jest dobry. Nazywa się Przemek w ogóle, jeżeli by to kogoś interesowało.
Przemek? Firma Przemek?
Przemek, tak mój przyjaciel.
Jak widzicie, zapomniałem o vlogu, wczoraj zrobiłem normalny trening, więc dzisiaj się wgubiam. Ale zarzuty zawsze fajna sprawa na obręcz. Weźmiemy chyba większe jakieś hantelki, co? Bo szkoda rzucać po dwadzieścia ruchów.
Przeżywasz za to we Wrocławiu?
Mhm. Mam bogatą starą.
Ale mamę czy narzeczoną?
Narzeczoną.
To git.
Wiem. Żenimy się trzeciego września. Wtedy będę ustawiony.
Przejm- przejmiesz posag? <laughs> Posag, a co dają w posagu jej rodzice?
Tak. No ją.
Ją? A...
dziesięć alpak.
O kurwa, te alpaki to sztos.
A.
A jakiś ten dom może, willę?
Nie no, dom mam.
No? Hmm.
Więc ja, ja, ja wprowadzam dom na alpaki.
A, no ale spoko, na alpakach da się zarabiać.
Będziemy mieli hodowlę alpak. No.
Można zrobić ten tour alpakowy taki po Wrocławiu. Pociąg alpakowy można jeździć?
To sprawdzimy, zrobimy kilka testów Brzytowi. Brzyt, myśmy tam głównie ostatnio o lateralnej rozmawiali w twoim wypadku.
Lateralnie jeszcze skosy były do, do wzmocnienia.
Tak, potem jeszcze jak szukaliśmy już z tymi łękotkami, co wyszło, to jeszcze coś tam się podziało w, w podłużnej głębokiej.
Tak, ale z tym nic nie robiłem, bo to już było za krótko przed zawodem.
No to sprawdzimy po prostu kilka testów, zrobimy takich całościowych i potem będziemy spróbować to rozgraniczyć jakoś tam na poszczególne testy i co tam się udało wypracować, bądź co jest do poprawy, nie? Tak nie za długo, żeby was nie nudzić. To raczej taki, wiecie, szybki screening i zobaczymy. No i jeśli trzeba będzie, to będzie dłużej, ale pewnie nie będziesz tego nagrywał.
Coś nowego.
Noga do góry.
O kurwa.
Mhm, wyżej. Dobra, i obserwujemy sobie, co on robi. Czyli uwaga, będę pchał w dół, to mi nie pozwól. Uwaga, raz, dwa, hop. W miarę. Nawet, nawet. Druga. No to od razu wyżej, nie?
Mhm.
I silniejsza. Dobrze.
Tak, tak, to, to tak. Tu zawsze biodrowo miałem silniejszy i tutaj jest ten wyrwany z torów, nie wiem czy pamiętasz.
Tak, tak, tak.
No.
Dobra, teraz tak. Ja cię łapię tu, łapię cię tu. Mhm. Raz, dwa. Bardzo dobrze. Nie kontruj. <laughs> Raz, dwa. O. Dobra, tu jest fajnie. To była test na podłużną, więc jest naprawdę nieźle. I teraz raz, dwa, hop. Nie napieraj, tylko trzymaj. Raz, dwa, hop.
Ktoś mi ostatnio zarzucił, że zaparłem się biednego tego.
Tak, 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 no.
Można się zawsze, jak ktoś jest wypracowany, to mogę kurwa się zesrać. Uwaga, raz, dwa. No, jest naprawdę nieźle, stary. Jesteś bardzo równy. No dobra, ale od ogółu do szczegółu, więc na plecki. Najpierw tam jakieś takie, wiecie, pitu pitu. Cześć, Adaś. Cześć, cześć.
Siemanko.
Los, los, nóżka prosta. Mhm. Mało wewnętrznej.
No, no nigdy tam dużo nie było.
Mhm. Ale co jest fajne, stary, yy, kiedyś, czekaj, komar chcecie.
Tylko nie w kutasa.
Kurwa, szmato.
Czemu tak do mnie mówisz?
Za to, co jest fajne, to jesteś równy na biodrach. W sensie kiedyś byłeś shiftowany, więc w jednej było więcej zewnętrznej, drugiej wewnętrznej, w ogóle tego nie ma.
Mhm. Spoko.
Więc jest spoko. Dobra. E, tu z tym biodrowym wyszło, więc zobaczymy teraz. Trzymaj prosto nogę. Tak. Raz, dwa, op. Nieźle.
Prosty głównie, wiesz, tutaj czuję.
Tak. Mhm. I to samo.
Mocno kompensuje.
Raz, dwa, op. I tu jest super.
No tutaj czuję, że biodrowy działa, a tutaj prosty.
Aha, dobra, zobaczymy, gdzie ta stabilizacja spierdoliła. Palce do siebie. Uwaga, raz, dwa, hop.
Dalej prosty, bo o, aż skurcz mnie chwycił.
Okej, ale silniejszy byłeś z tym, jak włączyliśmy tibialis anterior, nie?
O, tak, tak, tak. No.
Dobra. Teraz robimy szachermacher. Więc, żeby się wyrównały napięcia, zrobimy trochę pracy na strzałce. To się napięcia w obrębie stabilizatorów stopy wyrównają. Takie nawet to miękkie masz, powiem ci. Myślałem, że to będzie takie...
To jest yy, przed zawodami to mi Kosowski rozbijał i on tam przyłożył się, dużo serduszka włożył, żeby bolało. Tam.
Okej.
No tam.
Swoją drogą tu jest ciekawy wyrostek jakiś. Nie, ja tego nie znam, nie wiem, co to kurwa jest. Ale masz to z dwóch stron, czyli chyba normalne.
<laughs> To prawdopodobnie strzałka jest.
Dobra, prosta noga. I uwaga. Tak.
Lepiej, no. Ale dalej jeszcze tutaj wchodzi prosty. Dobry.
No to niestety to będzie do wypracowania.
No.
Dobra, teraz zrobimy sobie taki screenjack.
Znowu creeperem jesteś z tą kamerą.
Mhm. Panie kamerzysta, bo pan widzi z innej perspektywy. W dół się patrzy, a nie na mnie. Tutaj, który, tak, który palec, który palec jest wyżej?
Dół, na jaja mi się patrz. Na bebech.
Ten czy ten? O kurwa, i co teraz?
Ja mam wrażenie, że...
Ten.
Ten?
Mhm.
Ja powiem, że nie.
Ja bym powiedział, że prawy.
Ten, nie?
No.
Jak to?
No tak to.
Dziwne.
To biodro jest cofnięte, co?
Dziwne.
Bo ty z drugiej strony patrzysz, dlatego.
Tego zrobimy sobie sztuczkę. Muszę buty sobie wziąć.
Sztuczki, sztuczki będą, słyszałeś?
Sztuczki, zajebiście, czy mam zdjąć gacie?
Taka piosenka była hej, hej sztuczki.
<laughs> Sztuczki.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Na, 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 na.
Bubka do góry.
Jakiś koleś się z tyłu ciągle rozbiera.
Okej, hop.
My mu płacimy za to.
Dobra.
Aha, rozumiem.
Panie Szymonie, jak teraz palcu? Chyba spoko, co?
Nie wiem, czy trochę nie jest za wysoko, przynajmniej tak na czuja. Daj trochę tutaj niżej, odrobinkę.
A nie, tak, tu, o.
O, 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 i teraz będą równo.
Dobra. Dobra. I teraz nóżka do góry. Raz, dwa, hop. Dalej prosty, czy nie?
No, lepiej, lepiej. Dużo lepiej.
To daj wsuniemy jeszcze raz. Jeszcze głębiej wsuniemy. Dobra.
Czekaj, bo się zawinęło pod, pod dupę mi wlazło.
Oj, w dupkę weszło i nie działa.
<laughs> Za dobrze wiedziałeś to.
Dobra, i jeszcze raz. Raz, dwa, hop. Kurwa, stal.
No, lepiej. Dużo lepiej.
Co teraz zrobiliśmy? Rafał, ponieważ to biodrowy nie działał nam z tego testu pierwszego, jak się można przypatrzeć od płaszczyzny strzałkowej, nie, nie, z przodu, dziękuję.
Z przodu. <laughs> To jest, czekaj, czoła.
To tak, to, to bioderko było trochę cofnięte, więc nam to insynuuje, że on z tego będzie uciekał, nie? Więc tu prosty będzie przejmował rolę biodrowego i będzie stabilizował nogę. Jak Rafała odrotowaliśmy, czyli wsadziliśmy po prostu kapcia pod dupę, dzięki czemu ten kolec biodrowy jest z przodu, to nagle ciało znalazło się w środku i prosty już nie musi tego robić, co, co robi, ponieważ zaczął funkcjonować biodrowy i ciało jest symetryczne. Dobra, czyli klasycznie jeszcze to biodro hinge. Dobra, od... czyli ten A O S cały czas w mocy, nie?
Ciach. Bo ja robiłem, czekaj, jak uciekałem na ten, to ja wzmacniałem ten. Widzisz, bo ja wzmacniałem cały czas drugi, więc może przesadza, przesadziłem z tym, bo ja ucie...
A widzisz. No mogłeś prze przerotować.
No, bo ja uciekałem, wiesz, ten był za słaby, to go cały czas katowałem przed zawodami, to go widocznie dobrze wzmocniłem.
No kurwa, robota została <laughs> zrobiona.
<laughs>
Okej, teraz zobaczymy, co tam w lateralnej. Było dobrze, ale warto to sprawdzić, nie? Dobra, trzymasz nogę na zewnątrz. Raz, dwa, hop. Kurwa, petarda. Uwaga, raz, dwa, hop. Super. Dobra, i jeszcze ten najważniejszy test. Uwaga. Utrzymaj zgięcie boczne. Raz, dwa, hop. Ło, Rafał! Nie popisuj się.
Działa wszystko.
Raz, dwa, hop.
O, tu będzie gorzej chyba. Chociaż jest, okej.
Nie, jest, jest trochę, ale i tak było bardzo dobrze.
No. No tu, tu mi brakuje trochę czucia nawet w tym, tym, tym czworobocznym, nie? Tu, tu czuję dużo lepiej.
Wiesz co, no bo...
Ale to wszystko jest, widzisz, ja robiłem dużo roboty na tą stronę, nie?
Okej.
Tu i ten skos, nie?
Mhm, mhm.
Ten, także ten, tak, tak.
Ale no jest super, bo tak nie było.
No. No i git.
Przecież myśmy, myśmy cię, kurwa, ja robiłem samo co chciałem, nie?
Nie, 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 była lipa.
A tu trzymasz naprawdę fajnie.
No, no, no. Dobrze.
Dobra, ee, na brzuszek?
Okej. I pupa, i do góry. Bardzo ładny zakres, dobra. Druga strona. Czekaj, czekaj. Luz, luz, luz. Zagnij nogę teraz. Też fajnie. Dobra, siłowo sprawdzimy. Do góry. Uwaga, raz, dwa, hop. Super. Druga. Kurde. No kurwa, zajebiście jest. Jak na po zawodach, to nie wiem, dlaczego się może przyjebać.
Kolan, kurde, że nie działają. Dobra, no to git, no to.
No ale kolana symetrycznie się, się zepsuły, nie?
E, tak, oba padły. Oba, no. Znaczy, o Jezus, nawet nie mogę tak klęknąć. Ja myślę, że to po prostu jest e, od kompresji taśmy plus duże obciążenie, tak, tak mój strzał, nie?
No pewnie tak, nie? To było co tydzień siadane dużo.
Co tydzień siadane było dużo, no. Jak na mnie, dużo jak na mnie. <laughs> No dobra, no to co, nie, nie jestem aż tak zepsuty, nie?
No właśnie nie, właśnie naprawdę wygląda to obiecująco.
Spoko.
Oprócz tego klasycznego shiftu, to jest super.
No, no dobra.
Pośladki działają, czyli nawet post jest aktywny nad, nad lateralną, Boże, nad tą podłużną.
Mhm.
Zajebiście.
Git, dobrze, dziękuję. Czy nie, nie, nie wyszło, nie, jeszcze raz. Musimy sąsiadów.
To jak, jak sąsiedzi.
Sąsiadów. <laughs>
Robi wrażenie.
Kurwa. No, no, ciężko się. Dzień dobry, kończymy, bo musimy robić TikToka, do widzenia.
<laughs> Fajnie było, cześć.
<laughs>